Po prostu nie wiem, jak mam to powiedzieć. Więc chyba opowiem śpiewająco. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Dzisiaj, słuchajcie, rocznica, prawie odcinkownica. Witajcie w trzydziestym już odcinku Przestań mówić. Słuchajcie, nie wiem, jak to się stało, zleciało jak z bicza strzelił. Dzisiaj trzydziesty odcinek, a w nim dowiesz się, jak uniknąć takiej oto rozmowy w języku angielskim. Hej, um, to dzisiaj nasza trzydziestka. To może byśmy to jakoś uczcili. A, może. Okej, no to co powiesz na wyjście do kina? A, no może. Okej, no to może jakaś wspólna kolacja? A, może. Okej, no to nie wiem, no to, to, to może jakiś ty, może, może ty masz jakiś pomysł. Może. Słuchajcie, żeby uniknąć takiej rozmowy w stylu to ty mnie kochasz, czy ty mnie nie kochasz? No, to musimy nauczyć się innych wyrażeń zamiast tego naszego nieszczęsnego maybe. Więc w dzisiejszym odcinku poznasz dziesięć alternatyw e, słówka maybe. Co więcej, jeżeli jesteś osobą, która już angielskiego uczy się od pewnego czasu i chciałaby faktycznie porozumiewać się jak y, taki native speaker, to znaczy, nie że idealnie, bo native speakerzy też nie są wcale idealni, ale jeżeli chcesz mówić w języku angielskim w sposób naturalny, to zostań do samego końca, z tego względu, że na sam koniec poznasz pięć wyrażeń i wytłumaczę, w jaki sposób można z nich korzystać, dzięki czemu właśnie będziesz w stanie komunikować się w sposób naturalny. A ja zaczynam już od pierwszego wyrażenia, a tym pierwszym wyrażeniem jest I think so. I think so jest takim fajnym, potocznym wyrażeniem, które oznacza mm, tak mi się wydaje. Na przykład, um, czy zdążymy na czas? Will we make it on time? Will we make it on time? I think so. I think so. To znaczy, tak mi się wydaje. E, drugim bardzo podobnym wyrażeniem do I think so jest I guess so. To znaczy, że to przypuszczam, że tak, przypuszczalnie. I think so. Think to znaczy myśleć, guess to znaczy zgadywać. Więc różnica pomiędzy tymi dwoma wyrażeniami jest taka, że I think so wyraża większą pewność, że coś się wydarzy. I guess so troszkę mniejsza pewność. No nie jesteśmy do końca pewni. No w końcu słówko maybe, słówko maybe wyraża, no właśnie, stopień prawdopodobieństwa, że coś się wydarzy. Więc Is, uh, is she coming to the party? Czy ona przyjdzie na imprezę? Oh, I guess so. To znaczy, że to przypuszczam, że tak. Um, fajne są te wyrażenia. E, zwłaszcza tutaj to pierwsze, ponieważ to pierwsze można bardzo łatwo zanegować, drugie zresztą też, ale negują się troszeczkę inaczej. Jeżeli przypuszczasz, że coś się nie wydarzy, czyli na przykład, yy, czyli nie zdążymy, na przykład przypuszczam, że nie zdążymy, myślę, że nie zdążymy, to powiem I don't think so. I don't think so, to znaczy nie wydaje mi się. I don't think so. Um, a, a tutaj nie powiemy I don't guess so, tylko powiemy I guess not. I guess not. To znaczy, że przypuszczam, że nie. Pyta ciebie kolega, hey, are you going to Poland this summer? To znaczy, czy jedziesz do Polski w te wakacje? Are you going to Poland this summer? Jaka będzie twoja odpowiedź? Możesz powiedzieć I guess so, to znaczy przypuszczam, że tak. Albo I guess not. Przypuszczam, że nie. E, więc słówko maybe czasami jest używane właśnie w takim celu, żeby powiedzieć no. Ale nie chcemy powiedzieć tego no w sposób taki właśnie mm, e, bezpośredni, więc chcemy tak owinąć w bawełnę, więc czasami kiedy Anglik mówi maybe, to tak naprawdę, naprawdę ma na myśli nie. Więc w jaki sposób można, yy, zamiast powiedzieć no, yy, w jaki <laughs> sposób możemy powiedzieć, o no nie wiem, o w sensie, że no nie, mm, mm, raczej nie. Yy, możemy powiedzieć um, probably, możemy powiedzieć possibly, albo możemy powiedzieć perhaps. Czy to nie jest ciekawe, że wszystkie na P się zaczynają? P, P, P? Yy, no właśnie, więc tak. Yy, możemy zapytać um, hey, are you coming to the party? To znaczy, hej, przyjdziesz na imprezę? E, mogę powiedzieć uh, perhaps, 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 I'll have to check in my diary. Perhaps, I'll have to check in my diary. To znaczy, o, być może, muszę sprawdzić w kalendarzu, ok? To oznacza, to wcale nie oznacza tak. To oznacza, że próbuję się właśnie wywinąć. Jeżeli chcę powiedzieć, że no, że to jest możliwe, to powiem possibly. Possibly. Possibly oznacza, to pochodzi od słówka possible, czyli możliwy. Więc possibly to będzie oznaczało, no możliwe, możliwe, że tak. Possibly. Probably oznacza prawdopodobnie, czyli probably, I'll probably be able to make it, ok? E, więc z tych trzech tutaj słówek, to, które wyraża największą niewiadomą, to perhaps. Być może. Mm, no nie wiem.
Czyli tego perhaps możemy użyć zamiast no. A, a possibly i probably e, użyjemy, jeżeli myślimy, że jest taka możliwość, z czego probably e, wyraża największe prawdopodobieństwo. Possibly mm, nie wiadomo, probably no najprawdopodobniej, prawdopodobnie będzie to możliwe, ok? Więc jeżeli zapytam, uh, are you working this weekend? Ok? Are you working this weekend? To możesz powiedzieć, yeah, probably. To znaczy, no najprawdopodobniej tak. Albo uh, I'm not sure, possibly. Czyli nie jestem pewna, możliwe. Albo perhaps, perhaps, perhaps I, I could do it. I perhaps. E, o co chodzi, chodzi tutaj z naszymi could, should i might? Bardzo szybkie podsumowanie dla tych wszystkich osób, które jeszcze nie wiedzą, jaka jest różnica pomiędzy could zwłaszcza i might. Ok? E, zacznijmy od should, bo ono jest takie najbardziej oczywiste. Should to znaczy, że coś ktoś powinien zrobić. E, czyli na przykład powinieneś umyć zęby, bo inaczej będziesz mieć czarne. Powinieneś iść do pracy, bo inaczej to ci wywalą, jak ciągle będziesz na tym siku siedzieć. A powinieneś, nie wiem, yy, zrobić M O T, bo inaczej ci złapią i zapłacą, karę zapłacisz. Coś, co je, masz powinność zrobienia, ok? I to jest should, ok? I teraz yy, wyobraź sobie taką sytuację. Yy, jest do skończenia projekt i pyta cię szef, hey, will you finish the project on time? To znaczy, czy skończysz projekt na czas? I ty mówisz, kurka, no, no chyba. Ale no nie chcesz powiedzieć maybe, bo to by wyglądało, że jesteś niekompetentny i że nie jesteś pod kontrolą tutaj. Chcesz powiedzieć, że no najprawdopodobniej tak, po, powinienem, powinienem to skończyć na czas, dopuszczając taką możliwość, że nie na sto procent, no ale powinno wszystko, jeżeli tylko ułożą się gwiazdy w odpowiednim, w odpowiedniej konstelacji i pod odpowiednim kątem, w sensie jeżeli nic się nie wydarzy takiego nieprzewidywanego, no to powinno wszystko być ok, ok? I wtedy powiemy I should do, ok? Should do, ok? So will you finish the project on time? Yeah, should do, should do. E, albo will my parcel arrive on Friday? Yeah, should do. Więc to jest nasze should do. I teraz tak, mamy dwa jeszcze pozostałe. Mamy could i might. Uwaga. Could wyraża, y, ono znaczy, jakbyśmy mieli to przetłumaczyć, to one by y, przetłumaczylibyśmy praktycznie tak samo. Powiedzielibyśmy e, a mogę, albo a, i, a mogę. Tylko jest różnica pomiędzy mogę i mogę, ok? Zwłaszcza w języku angielskim. Could do oznacza, że ja mam możliwość coś zrobienia. W sensie, że mogę. E, Że coś potrafię, że mam taką możliwość, ok? Że mam taką możliwość. Na przykład, hey, are you coming to the pub with us? E, to znaczy, idziesz z nami do pubu? A, yeah, could do. A, mogę pójść. A mogę pójść. Could do. Could do. Ok? I zauważcie, ponieważ mamy tutaj could, a tu mamy do, to znaczy, że mamy d i d. W języku angielskim nie powiemy could do, e, tak jak w języku polskim Anna, Violetta. Tak to nie działa w języku angielskim, zawsze jest Anna, tak? Nie mówimy Anna. E, tak samo tutaj nie będziemy mówić d, d, tylko utniemy to jedno d i powiemy tylko jedno. Could do. Could do. To d nazywamy glottal d. To znaczy, że go tak jakby w wymowie ucinamy. Dajcie znać. Ok? I could do. Yeah, I could do. E, idziesz teraz na przerwę? Are you, are you having a break now? A, yeah, I could do. To znaczy, a w sumie to, a w sumie to mogę. Could do. A w sumie to mogę. Ok? Że ja coś mogę zrobić. Czy to zrobię? No. Dlaczego tutaj mamy wypisane might trzy razy? Do tego przejdziemy za chwileczkę, ale najpierw em, powiem Wam, co to znaczy e, might. Might oznacza, że coś być może, e, coś być może się wydarzyć. I might. To jest takie ładniejsze wyrażenie od may. I may. Napiszę Wam, jak się pisze may. Ok. Okay. I mogłam powiedzieć I may do, ale I might do e, jest częściej używane i jest takie grzeczniejsze na pewno. I po raz kolejny zauważcie, że ponieważ tutaj mamy t na końcu i d zaraz następne, od, następ, od, d, od d zaczyna się następny wyraz, to są dźwięki z tej samej kategorii e, i z tego powodu to t będzie y, nieme. I might do, I might do. Nie I might do, tylko I might do, ok? I tak to usłyszymy w mowie potocznej na pewno. E, świetnie, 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 świetnie. E, w takim razie weźmy sobie, poćwiczmy. E, hey, uh, are you going shopping now? Um, co odpowiesz? Are you going shopping now? Albo are you going to the shop? Ok? Czy wybierasz się do sklepu? Co odpowiemy? Proszę, piszcie w komentarzach. To zależy od sytuacji. E, jeżeli w lodówce nie ma mleka, a wiesz, że za chwilę dzieci będą chciały znowu owsiankę albo jakieś inne płatki, to co musisz powiedzieć? Dajcie znać, dajcie znać, czekam na Waszą odpowiedź.
Jeżeli w lodówce nie ma mleka, to tak naprawdę, jeżeli y, pyta cię mąż albo żona, hey, are you going to the shop now? To odpowiedź powinna brzmieć, yeah, should do. I really should do. To znaczy, no powinienem, bo nie ma mleka, ok? A co w takiej sytuacji, jeżeli dzwoni do ciebie koleżanka i mówi, hej, Gośka, wyprzedaże! Are you coming shopping? Are you going shopping? To co byś odpowiedziała? W takiej sytuacji, że są wyprzedaże i można zrobić fajnie sobie kupić bargain uh, or two, to powiemy yeah, I could do. To znaczy, no w sumie to mogłabym. Dzieci nie ma w domu, bo w przedszkolu I could do. Ok? A co jeżeli, e, jeżeli pyta ciebie e, powiedzmy ktoś w pracy, hey, uh, what are your plans for the weekend? Uh, are you going shopping or something? To wtedy możesz powiedzieć, yeah, might do, that might do. To znaczy, a, a może, być może, być może, I might do, być może. Dobra, w takim razie mamy I could do, I should do, I might do. Więc pytanie, ale, a, ale, ale, Aleksandra, yy, proszę bardzo, dlaczego tu jest might do, a tu jest might be, a tu jest might have? O co, come on, o co chodzi? Uwaga. Więc jest małe, to jest małym drukiem napisane, uwaga. To jest dla osób takich bardziej zaawansowanych, co nie znaczy, że ktoś na, na niższym poziomie tego nie zrozumie, bo to jest dość straightforward. Więc tak, trzeba się wsłuchać w pytanie, ok? Jeżeli mamy trzy czasowniki auxiliary verbs, czyli pomocnicze, ok? Do, be i have. Jak sobie pomyślisz o wszystkich pytaniach, które zadajemy w naszych czasach, w tych continuousach i w tych simplach i w tych wszystkich perfektach, to one będą się zaczynały albo od do, albo od be, albo od have um, w odmienionej formie, albo będą te pytania w tych czasach stworzone właśnie z użyciem tych um, oto tutaj słówek, ok? Więc jeżeli pytanie jest zadane z użyciem czasownika być, to odpowiesz z czasownikiem być. Jeżeli masz pytanie z czasownikiem have, to będzie odpowiedź z czasownikiem have, a we wszystkich innych przypadkach będzie do. Dam Ci przykład. Czekaj, jak mi włosy wchodzą strasznie tutaj, uwaga. Um, are the kids hungry? Are the kids hungry? Czy dzieci są głodne? Are the kids hungry? Co słyszysz na początku tego zdania? Are the kids hungry? Czy dzieci są głodne? Are. Are to jest odmieniona forma czasownika być, nie? The kids. One, nie? Te dzieci. W liczbie mnogiej. Are the kids hungry? Uh, więc ja chcę powiedzieć, no nie wiem, być może. Uh, to odpowiedź będzie brzmiała yeah, might be, they might be.
They might be. Ok? Ponieważ pytanie było are, to ja odpowiadam z czasownikiem być. They might be. Ok? They might be. Ok. A co jeżeli na przykład um, e, pytam, czy spotkałaś Kaśkę? Have you met Kate? Have you met Kate? A ty nie, w sumie nie pamiętasz, nie jesteś pewna, więc mówisz I might have. Być może I might have. Dlaczego odpowiadam na przez I might have? Bo pytanie było have you? Have you met Kate? I might have. Być może. Być może, że ją spotkałam. Świetna robota, moi miśki najkochańsze. Przetrzepałam Was dzisiaj, przetrzymałam, ale myślę, że warto właśnie po to, żeby się upewnić, że jest to e, jasne. So, will I see you next week? Will I see you next week? Czy zobaczę się z Wami w przyszłym tygodniu? Moi misiaczki najkochańsze, ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za Wasz czas, za Waszą uwagę. Ja nazywam się Aleksandra Laird, a to był trzydziesty już odcinek serii Przestań mówić. Do zobaczenia za tydzień w specjalnej edycji e, naszych lekcji. Ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia.